No dzień dobry. Ruszamy. Tacho jest, e, że tak powiem, włączone już. I wyjeżdżamy z Sinsheim. Tu został się tylko ten jeden i ja. Kurczę, on tak stanął bliziutko tutaj, ale okej. No i oczywiście tam na dole też pusto jest. Także śmigamy w kierunku polskiej granicy, moi drodzy. Tutaj pierwszy raz stałem w tym miejscu, skąd ruszałem. No i całkiem, całkiem. Co tu mi coś pukało. Dobra, wyjeżdżamy. Tutaj B M W ładuje się, elektryczne.
Po osiemdziesiąt metrach lekko prawo, A sześć, E pięćdziesiąt.
Ile tego wczoraj tutaj było, powiem wam. Ale byli też tacy, co mieli kłopot. Stanęli, nie wiedzieli, jak się podłączyć do tego. Chodzili z telefonami, tam pewnie aplikacji szukali.
Lekko prawo.
Tragedia. No i proszę bardzo. Ruch jak na greckim rynku. Tak naprawdę i w jedną, i w drugą dużo aut, ale znacząco więcej jedzie jednak przeciwną, bo to jest poniedziałek. Po lewej stronie zobaczcie, jak policja spowolniła ruch drogowy. O, widzicie? I wszystko jedzie za nimi, oni jadą pierwsi na awaryjkach. Czasami jeszcze jadą takim zygzakiem. I z jakiegoś tam powodu. Może to być sytuacja taka, że nie wiem, leży jakaś opona na drodze i służby, które są tam z przodu, ją właśnie sprzątają. Eee, no coś się dzieje z przodu na autostradzie, że oni już wolą na tym etapie spowolnić ruch, tam żeby to uprzątnąć i oni później zjeżdżają sobie, jadą dalej. A wiadomo, to się zaraz zrobi korek, bo to wszystko zwalnia. No ale mają taki system. Zatrzymałem się na Pegnitz i teraz no, świństwo tutaj jest w tych Niemczech niesamowite. Po prostu masakra. Słuchajcie. Yy, no idę, żeby wziąć prysznic. A na Pegnitz pani w kasie mówi mi, że tylko gotówką, cztery euro.
Okej. Wycofałem się.
Jedź A dziewięć, E pięćdziesiąt jeden, kierunek Berlin, przez siedemdziesiąt pięć kilometrów.
Mówię, no skorzystam z tego prysznica. Wziąłem cztery euro, w międzyczasie kawę sobie zrobiłem. Przychodzę, a ona mi mówi, że jeszcze dwadzieścia euro kaucji. Ja taką zdziwioną minę, ona pokazuje mi taką zalaminowaną kartkę w różnych językach, po polsku też było, ale wskazuje mi na rosyjski bądź ukraiński, e, myśląc, że jestem właśnie z tego kraju. No, pokazuję jej na polski. No i jest tam napisane cztery euro prysznic, dwadzieścia euro kaucji. Klucza nie. Bo czasami bardzo często są klucz w zamian. Jakikolwiek, najlepiej to sobie wziąć z domu jakiś tam klucz po prostu od mieszkania, nieużywany, z bryloczkiem i dać im, tak, nie od samochodu. W każdym razem takie, takie świństwo. I a, jeszcze yy, ja od razu dałem też tą kartkę. Yy, jak się wchodzi do toalety, to za jeden euro się karteczkę bierze. Yy, taki bon. No, ale ona nie, ona tego bonu nie będzie korzystała, znaczy realizowała. Do świństwa jak sto pięćdziesiąt. Także tu nie skorzystałem, moi drodzy, z, to, nie, z, nie z toalety, a z tego. Z prysznica. I na następnym parkingu skorzystam po prostu. No tak, człapię się, człapię dwieście dziesięć kilometrów do polskiej granicy. <clears throat> I teraz dostałem takie pytanie. Co lepsze na początek? Czy chłodnia, czy plandeka, czy jakiś, jakiegoś innego rodzaju naczepa? <laughs> Takie pytanie, na które tak naprawdę każda odpowiedź będzie dobra. Jeżeli chodzi o plandekę, to tutaj trzeba się troszeczkę napracować, bo jednak odsuwanie tej plandeki, e, zasuwanie, czasami jest sztywna, jak jest zima, e, mokra, jak pada deszcz, gdzieś tam się leje to wszystko, mm, spinanie ładunku pasami, kombinacje, rozbieranie tego boku jednego czy drugiego, no to jest kłopotliwe. Trzeba się liczyć z tym, że gdzieś tam e, złodzieje natną, przetną tą plandekę celem zobaczenia, co jest w środku, żeby na przykład ukraść, prawda? No to jest tego typu. Jeżeli ktoś się chce z tym zmierzyć, może iść na plandekę. Aczkolwiek myślę, że chyba najwięcej jest ładunków na te plandeki, bo tego najwięcej lata. Jeżeli chodzi o chłodnie, no cóż, załadunki z ramp czasami mogą być samozaładunki, samorozładunki, czyli kierowca sam ładuje, sam rozładowuje paleciakiem.
Ale znowuż, jak ktoś ładuje, no to tam to spinanie towaru odpada. Są tylko takie poprzeczki, którymi się, że tak powiem, zabezpiecza ten ładunek i to wszystko. <coughs> Ale z drugiej strony obsługa agregatu chłodniczego. No i brzęczący agregat, nie? Taki grzechotnik za plecami, czy to w trakcie jazdy, czy na parkingu. Takie sobie. Mamy jeszcze izotermę, czyli tak jakbyśmy mieli chłodnię, ale bez agregatu. To jest też dobra rzecz, ale nie wiem, mało tego widzę na, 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 na drogach, nie? Są jeszcze cysterny, są różne cysterny, są takie, że tam trzeba mieć A D R-a, są takie, że nie trzeba mieć A D R-ów. E, bo na przykład ktoś wozi jakiś olej spożywczy. No i okej. Wiadomo, krótsze są te zestawy niż zestaw taki z naczepą. E, ale prawdopodobnie, no co, no trzeba myć te, mm, te cysterny. Wiadomo, kierowca tego nie myje, ale jedzie na myjkę. Tak samo jak chłodnie. <laughs> Jedzie na specjalną myjkę, płuczą to, bo na przykład za chwileczkę będzie wiózł coś innego i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj plandeki nie przetną, nie spuszczą, tam jest dużo znowuż plomb do zakładania. E, wszystko ma swoje plusy i minusy, powiem wam. Także nie wiem, ja bym najchętniej zaczynał właśnie na plandece, bo jest dosyć ciężkawo i później wszystko co inne to będzie w miarę chyba już lżejsze, ale inne po prostu. Na pewno z mojego punktu widzenia najgorszą formą naczepy to jest lora, czyli przewóz samochodów. To zależy jakie, no bo jak ktoś zbiera na przykład w pięciu miejscach samochody używane, czasami zepsute, trzeba gdzieś tam wciągać, wpychać i tak dalej, kombinować, żeby odpalić go, bo nie chce odpalić. No to przerąbane to jest, no. E, kombinować trzeba, który pierwszy ustawić, e, który wyżej, który niżej. E, jak już ustawimy, znaczy jak już wykombinujemy sobie, jak to poustawiać, no to teraz, żeby to było odpowiednio do zdjęcia, bo jak w jednym miejscu to pół biedy, ale jak mamy trzy miejsca rozładunku, to żeby nie było tak, że samochód, który załadowaliśmy na przód, na górę, to on jest pierwszy do ściągnięcia, no bo taka lipa wtedy. I tu jest naprawdę dużo roboty chyba z tymi samochodami i te, samoch- te zestawy są najdłuższe, tak naprawdę. Te zestawy są najdłuższe, zresztą można zobaczyć, najniższe. I ja sam bym się na to nie pchał, nawet gdyby tutaj płacili dużo więcej na tych lorach. I chyba płacą, ale nie powiem wam ile. <clears throat> W każdym razie tyle odnośnie naczep. To każdy indywidualnie musi sobie wybrać, bo każdy oczekuje zupełnie czegoś innego. Odnośnie czasu pracy. Ktoś teraz mnie prosił, żebym coś powiedział. No to teraz tak.
W tygodniu kierowca może pracować dziewięć y, jazdy, dziewięć godzin dziennie, ale to jazdy, tak? I pracy piętnaście yy, i trzynaście godzin. To jest trzy razy, yy, przepraszam, dziewięć godzin dziennie. Yy, pokićkało mi się, jeszcze raz. Prosiliście mnie też, żebym powiedział coś o czasie pracy. W tygodniu kierowca pracuje trzynaście godzin, z czego dziewięć godzin jest na przykład jazdy. Są od tego wyjątki i dwa razy w tygodniu można pracować piętnaście godzin i mieć dziesięć godzin jazdy. Tak to wygląda. Pauza regularna, dobowa, czyli taka każdego dnia, to regularna jest jedenaście godzin. Później są skrócone, mogą być dziewiątki, dziewięć godzin, ale to jest pauza skrócona. I takich pauz mogą być dwie, ale trzeba się liczyć z tym, że jak będziemy mieli taką pauzę, to od razu pochłonie nam piętnastkę. To jest naprawdę skomplikowane, żeby to wytłumaczyć bez rozrysowywania na kartce. Staram się to tylko przybliżyć. Pauza tygodniowa, tak zwana weekendówka, czterdzieści pięć godzin to jest regularna, czyli taka, jaką powinniśmy wykręcić, a skrócona to jest nie mniej niż dwadzieścia cztery godziny, a nie dłużej niż czterdzieści pięć. To jest wtedy skrócona. Eee, można mieć dwie pauzy skrócone pod rząd, ale tylko w przypadku, kiedy mamy, moi drodzy, dwie te pauzy zrobione za granicą. Wtedy można mieć, nie można mieć jednej skróconej w Polsce i zaraz drugiej skróconej za granicą, albo odwrotnie. Nie. W przeciągu kolejnych czterech tygodni e, maksymalnie mogą być dwie pauzy skrócone za granicą, no i dwie by musiały być wtedy w Polsce. Nie mogą być trzy skrócone za granicą, na przykład dwie skrócone za granicą, Polska i zagranica. Tak nie może być. I te, te tygodnie się nakładają. Mija jeden tydzień, to te pozostałe trzy zostają, dochodzi jeden. Na zakładkę to tak idzie. I ogólnie czas pracy kierowcy jest pokićkany. I mówię, najłatwiej jest to rozrysować sobie na kartce i wtedy tłumaczyć. Bo tak jak ja tłumaczę, to ktoś, kto nie ma o tym bladego pojęcia, nie zrozumie tego. Uwierzcie mi, nie zrozumie. Tylko nakreślę mu ewentualnie, że coś takiego istnieje, ale na podstawie tego, co ja bym powiedział, to yy, no nie da sobie rady.
w tym. Ogólnie tachograf pokazuje, ile jeszcze czego zostało, ile jeszcze mam jazdy, ile mam pauzy, jaką pauzę już zrobiłem. Są jeszcze pauzy dzielone takie, te, teraz w trakcie jazdy na przykład mogę się zatrzymać i zrobić czterdzieści pięć minut, ale mogę to podzielić na zasadzie takiej, że na dwa, tak? Pierwsza pauza minimum piętnaście, ale nie dłużej niż czterdzieści pięć. To wtedy jest pierwsza piętnastka i później dokręcam trzydzieści minut na kolejnym. I takich pauz mogę robić ile chcę dziennie. Nie ma to, że jedna pauza czy dwie pauzy mogą być dzielone. Pauz dzielonych mogę zrobić dużo. Mogę zrobić pauzę e, dobową dzieloną, czyli na przykład jak wykręcę w trakcie jazdy teraz tutaj, gdzieś bym stanął, stałbym trzy godziny i później zrobię dziewiątkę w nocy, no to mi to zaliczy jako e, tam jedenastkę. E, także to jest skomplikowane, tego jest bardzo dużo i naprawdę najłatwiej zrobić to, wytłumaczyć na grafice. Także nie proście, żebym to tłumaczył, bo to jest naprawdę, można się zakićkać, zaplątać. Ja teraz stanę jeszcze, wiecie, na, yy, nie wiem, na Bautzen może stanę. I tam spróbuję uderzyć na pod prysznic, zobaczymy, czy będzie czynny. Czy nie będą chcieli dwadzieścia euro zastawu kaucji. No. A w ogóle to pozdrawiam i Dudę pozdrawiam, i Puciatego pozdrawiam, i Bolka pozdrawiam, i Sylwestra z Torunia pozdrawiam, was wszystkich pozdrawiam, sorry, że was wszystkich nie wymienię. Alicja Godzik, e, jeżeli dobrze wymówiłem, pozdrawiam cię. E, Artura pozdrawiam, Artek wie, o kogo chodzi. E, jeszcze mam dużo, dużo, dużo Pawła Jaśkiewicza, he, Kudłatego oczywiście. E, dużo jest was i ciężko by było mi wymienić, musiałbym osobny kanał zrobić, e, osobny film nakręcić z pozdrowieniami, ale ja staram się czytać wasze komentarze i do nich się odnosić. Nie wszystkich was pamiętam niestety, ale e, dziękuję wam za komentarze i za to, że oglądacie moje filmy. Mamy Dresden Tor i tutaj się zatrzymuję, robię pauzę, czterdziestkę piątkę i oczywiście prysznic. Zobaczymy, co tu wymyślą. No to jest nieprawdopodobne, dwudziesty pierwszy wiek i, i takie cuda. Teraz obadamy. No a później dzisiaj już na dychę jedziemy, także zobaczymy, dokąd się uda zajechać.
Po dwustu metrach lekko w lewo.
Dobra. Dawno tutaj nie byłem na tym parkingu.
Lekko w lewo.
Naprawdę dawno.
A tutaj chyba będzie tak na wprost tutaj. O, właśnie. No, jestem teraz, moi drodzy, jak nowonarodzony, dosłownie. Ogolony, wykąpany, przebrany. Teraz można jechać. Także Dresden Tor nie zawiódł. sto dziesięć kilometrów mamy do polskiej granicy. Tam zatankuję do pełna na Shellu. Eee, a na dzisiaj trzy dwadzieścia pięć jazdy, także dojadę prawdopodobnie gdzieś tam albo do Kraśnika, albo na Gromadkę.
Po dwóch kilometrach trzymaj się lewej strony.
Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. trzy godziny, jest szesnasta, liczmy, tak? dziewiętnasta z hakiem. I na jutro by zostało około dwieście osiemdziesiąt kilometrów do przejechania, moi drodzy. Tak. Także jedziemy. Mijamy terminal po prawej stronie, także ostatni parking po stronie niemieckiej i przed nami jest granica. I tutaj muszę uważać, bo powiem wam, że a, ostatnio tam stał radar. Sobie niemiaszki ustawili radar po prawej stronie. Ostatnia taka zatoczka, jaka tylko mogła być, to stali i wystawili urządzenie pomiarowe. A tu jest z górki i naprawdę można się ładnie rozhuśtać. O, widzicie, tutaj wtedy sobie stali <coughs> cwaniaczki. Jeszcze na wyjeździe chcieli puknąć kogoś. A tu oczywiście co? Kolejka. No zobaczcie, dzisiaj mamy poniedziałek, ale jest godzina siedemnasta piętnaście. Spójrzcie, co się dzieje w kierunku Niemiec. Ile ciężarówek stoi. A my jeszcze będziemy teraz tankować na, na Shellu. Tak, na Shellu była zmiana. Już chyba tamtym kółkiem się na Shellu tankowałem. <coughs> Także na Shell. Kotły do pełna. No jedziemy, na Gromadkę zajadę dzisiaj. Chyba że wcześniej będzie miejsce na tej, na, no, na Kraśniku. Zobaczcie. Ale kocioł jest, ja pitole. Zobaczcie, no już jesteśmy w kraju, moi drodzy.
Ale tego stoi. Teraz najciekawsze jest, że zobaczcie, jest, mówię tak jak, że jest siedemnaście z hakiem. I teraz oni gdzieś muszą wszyscy znaleźć miejsce do parkowania. I tam będą pozapychane te parkingi. Jeszcze stoją. Tam już wyjeżdżają z Shella. Że jak będziemy teraz jechać, to zobaczycie, ile jeszcze tam stoi. Mała głowa. Ja pitole. No i tutaj myślałem, że tu się kończy. Tak, tutaj się kończy dopiero. No, teraz możecie zobaczyć z góry ten kocioł na granicy. Proszę bardzo. Tutaj. I teraz tak, ci skręcają też na Niemcy i z przeciwka tam dziewięć czwórką tak samo auta stoją, żeby wjechać do Niemiec. Trzeba ostrożnie, bo jest taki niebezpieczny ten wyjazd. No, a pod dystrybutorami puściutko mamy. Dobra, zatankowane. Wiecie, ile wlałem? dziewięćset litrów. dziewięćset. Nieźle, nie? Do jednego kotła dwieście dziesięć weszło, a do drugiego weszło yy, zaraz, dwieście dziewięćdziesiąt chyba i sześćset dziesięć, jakoś tak. No. E, dobra, na osiemnastą czterdzieści trzy na Gromadce, chyba że na Kraśniku będzie miejsce, to se stanę na Kraśniku, zobaczymy. Ale kocioł tu cały czas jest kocioł. Na szczęście ja będę nie jechał tą, że tak powiem, nitką, którą jadą, stoją te samochody, tylko obok. A może się uda czmychnąć.
Dobra, ten się wbił, tylko że on to jedzie na Niemca. No dzisiaj to jest niebezpiecznie, bo nie widać samochodu osobowego, który też tutaj gdzieś się pojawił. O, widzicie? I tu był jakiś wypadek bardzo poważny. Chyba dwie czy trzy osoby zginęły. Bo się okazało, że... Kurde, jedzie ciężarówka. Okazało się, że wyjeżdżał od nas chłopak. I co zrobił? No on wyjechał dobrze, ale stamtąd zasuwała ciężarówka. Nie ciężarówka, tylko osobówka Astra. I w jego osie od naczepy uderzyła. Tak, że aż z Astry silnik wyleciał. I tam chyba summa summarum były trzy trupy.
Po ośmiuset metrach skręć w lewo, A cztery, A czterdzieści, kierunek Wrocław.
Że to jest bardzo, bardzo niebezpieczne.
Następnie pojedź autostradą.
Dobra, ale na szczęście my tędy nie, tutaj nie skręcamy w prawo, jedziemy sobie prosto. pięćdziesiąt kilometrów przed nami. Ale tu urósł korek. Tam to wiadomo. Tutaj pod wiaduktem, pod wiaduktem, pod wiaduktem. No i tutaj już jest poza wiadukt. I to tak galancie.